Pytanie dotyczy sytuacji, w której autor komentarza uzyskał wyrok, nakaz zapłaty, a następnie poszedł z tym do komornika. Komornik rozłożył ręce i powiedział, że taki nakaz zapłaty to teraz sobie można powiesić na ścianie na pamiątkę. Otóż nie do końca jest to prawda, bowiem jeśli na przykład doszło do takiej sytuacji, że autor komentarza kupił na Allegro dwa telefony, które nigdy nie zostały mu wysłane, no to już można tutaj mówić o popełnieniu przestępstwa, a zatem trzeba by pomyśleć o złożeniu zawiadomienia o podejrzeniu popełnienia przestępstwa do prokuratury. Druga rzecz, którą możecie zrobić, to jest to, że po otrzymaniu takiej informacji od komornika, że egzekucja jest bezskuteczna, złożyć wniosek do sądu o przesłuchanie dłużnika w celu ujawnienia jego majątku. Wówczas możecie być na takiej rozprawie, możecie zadawać bezpośrednio pytania dłużnikowi w celu uzyskania odpowiedzi, dlaczego spółka jest niewypłacalna, od kiedy jest niewypłacalna, dlaczego nie został złożony wniosek o upadłość, dlaczego mimo tego, iż spółka była w złej kondycji finansowej, cały czas były zaciągane zobowiązania, czyli jak w tej sytuacji wystawiane oferty na Allegro. Jeśli będziecie skrupulatni, będziecie o tym pamiętać, to możecie dopuścić do tego, żeby nigdy tak naprawdę takie, taka wasza wierzytelność potwierdzona wyrokiem sądowym nigdy się nie przedawniła. Otrzymujecie informację od komornika, pismo od komornika o tym, że egzekucja jest bezskuteczna, to od, od daty odebrania takiego pisma macie sześć lat na to, żeby ponownie złożyć wniosek o wszczęcie egzekucji, czyli przed upływem sześciu lat składacie ponownie taki wniosek i tym samym przerywacie bieg przedawnienia i tym samym możecie to robić w nieskończoność. Po czwarte, jeśli to jest spółka, która okazała się niewypłacalna, to e, trzeba by sprawdzić, czy rzeczywiście e, tutaj został złożony w odpowiednim momencie wniosek o upadłość spółki, a jeśli, jeśli nie, to również tutaj można mówić o popełnieniu przestępstwa. I wówczas taki członek zarządu, który w ciągu miesiąca od dnia niewypłacalności spółki nie złożył do sądu wniosku o upadłość, to on będzie odpowiadał swoim prywatnym majątkiem za zobowiązania zaciągnięte przez tę spółkę.